Podsumowanie tego, co czytałem w tym roku. Największe zaskoczenie, czyli bananowy dzieciak, który nie potrafi pogodzić się z tym, że kiedyś się zestarzeje i będzie brzydki, więc wypowiada życzenie. Chciałbym, aby to mój portret się starzał, a nie ja. I tak się dzieje, a za tym idą konkretne konsekwencje. Portret Doriana Graya autorstwa Oscara Wilda. Największe rozczarowanie roku, czyli detektyw, który musi odtworzyć kilka ostatnich dni zmarłego w niewyjaśnionych okolicznościach człowieka, aby wiedzieć, co się dokładnie stało. Czyli Katar autorstwa Stanisława Lem. Książka, po której nie spodziewałem się niczego, a okazała się świetna, czyli trzy osoby szukają jednej dziewczyny. Ściągnięty z emerytury detektyw, jego pomocnik, który jest totalnym kujonem oraz jakaś randomowa dziewczyna z wojskowym implantem w głowie. Cyberpunk Odrodzenie pióra Andrzeja Ziemiańskiego. Największy szok, czyli historia totalnego ziutka pracującego w administracji publicznej, który ma dość tego, że rząd kontroluje każdy, nawet najmniejszy element jego życia. Czyli 1984 autorstwa George'a Orwella. I najlepsza książka creme de la creme, ponad 100 milionów sprzedanych egzemplarzy i nie dziwi mnie to, historia wciąga od pierwszej strony i trzyma cały czas w napięciu aż do zakończenia. 10 osób ląduje w domku na wyspie i nie mogą z niego uciec, albowiem rozpoczyna się sztorm. Następnie zaczynają oni ginąć po kolei według słów starej rymowanki. 10 murzynków mistrzyni pióra detektywistycznego, czyli Agaty Christie. A jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej na temat fajnych książek, które warto przeczytać, polecam obserwować mój profil na Instagramie oraz mój kanał na YouTubie, obydwa o nazwie Książki z kosza.